Trzy korony, Dunajec, ekipa Ale Urwał w komplecie, z rana, ale wszyscy dali radę wstać, żeby pokazać wam, o co chodzi w kajakarstwie górskim. Jesteśmy w Sromowcach Niżnych, ale zanim będę pływał Dunajcem, przeniesiemy się nad jezioro Czorsztyńskie, gdzie odbędę swoją pierwszą lekcję. Witam.
Cześć Łukasz.
Cześć, Sikor. Podobno macie mnie czegoś nauczyć dzisiaj.
No tak, musisz z nami współpracować. To jest sprzęt dla ciebie. Słuchaj, kajak górski. Taki jak widzisz.
Mhm.
Kajak, kamizelka, fartuch, kask i wiosło, które już masz. To jest sprzęt, z którym dzisiaj będziemy walczyć. Tutaj akwen, na którym będziemy cię troszeczkę męczyć.
Pogoda dopisała, świeci słoneczko, jest ciepło, ale obawiam się, że woda może być trochę zimna.
No tak jest, dlatego dla komfortu termicznego dostaniesz pianeczkę, kurtkę i resztę sprzętu.
Pianka, kurtka. Właśnie, chwila o sprzęcie. Kamizelka.
Tak, kamizelka asekuracyjna, wiosełko, kajak, fartuszek. To może cię zaskoczyć. Będziesz wyglądał trochę jak Szkot, ale niezbędne do pływania na rzekach górskich.
Okej.
Słuchaj, ciesz się, że ta woda nie płynie. Następny krok po zajęciach tutaj przechodzimy na rzekę. Tu musisz opanować wszystkie umiejętności, które na rzece musisz już wykorzystać.
Czym się różnią te kajaki? Czy to jest taki szkoleniowy, a ten już jest dla profesjonalistów?
Tak, to jest kajak, na którym najlepiej zaczynać i pierwsze kroki stawiać. To już jest kajak, na którym mogą sobie poradzić już ludzie, którzy troszeczkę się na tym znają. To jest kajak dla osób, które potrafią już coś z nim zrobić. Dla ciebie bardziej komfortowy do pierwszej lekcji będzie taki dłuższy.
No dobra, a wy teraz zobaczcie, co w takim kajaku można zrobić.
No powiem Ci, że konkretne rzeczy robicie w tych malutkich kajaczkach. To co? Idziemy nad bardziej rwącą rzekę?
Moment, moment, jeszcze troszeczkę teorii, zanim wejdziemy na wodę. A w tym pomoże nam jeszcze jeden kolega, Roger. On nauczył pływać wielu kajakarzy. Najważniejsza rzecz dla kajakarza górskiego to przechyły.
No widzę, że konkretną encyklopedię kajakarza górskiego przygotowałeś. Ile czasu potrwa?
Słuchaj, myślę, że szybko.
Nauka, teoria.
Roger i ja pomożemy ci, żeby to potrwało jak najszybciej.
Teorię mamy za sobą. Teraz muszę się czegoś dowiedzieć o tobie. Od ilu lat pływasz?
20 lat już na kajaku.
Najtrudniejsza wyprawa?
Najtrudniejsza chyba w Himalaje. Tam spłynęliśmy spod najwyższej góry świata, czyli spod Mount Everestu. Było naprawdę ciężko.
Sikor, sprawdź koreczek.
Co to jest koreczek? Jaki koreczek?
Słuchaj, to jest takie urządzenie proste z tyłu, które umożliwi ci szybkie wylanie wody po kabinie. Zawsze tej wody trochę jest.
Mhm.
No ale zakładamy, że się nie będziesz wywracał.
Też tak zakładam.
No to tym optymistycznym akcentem rozpocznijmy wodowanie. Jola czeka na ciebie na wodzie.
Trzymaj poziom, trzymaj poziom. Pochyl się do przodu. Tutaj plecy proste, lekko pochylone do przodu, to ci ułatwi wiosłowanie. Tylko nie odpływamy tam nigdzie daleko, tylko wzdłuż brzegu. I skup się teraz na tym właśnie, tych pociągnięciach piórem, ale równo trzymaj. Zobacz na środek. O właśnie, teraz jest ok.
Mhm.
Tak. I teraz płyniemy. Dalekie pociągnięcia od samego dziobu do rufy. I dolna ręka ciągnie, a górna wypycha. Tylko ten nadgarstek lewy musisz poruszać w nim wiosłem, bo inaczej nie będziesz płynął na wprost.
To ja sobie zawrócę.
Popatrz na... Dobra, ale popatrz na razie na moją rękę, zobacz. Tutaj ty robisz tak, że tak wyginasz, jak trzymasz tak wiosło, to tak wyginasz.
Mhm.
Nie wyginaj tego nadgarstka, tylko po prostu pozwól tutaj wiosłu się poruszać.
Ale mówisz o lewym czy o prawym?
O lewym, bo prawe masz ten żelazny uchwyt.
Mhm, a tutaj po prostu...
Nigdy nie zmieniasz. A w lewym poruszasz się powoli. I tutaj, żebyś nie wyginał tak nadgarstka, tylko po prostu luźno do wiosełko. O właśnie.
No dobra, i spróbuj dopłynąć do mnie.
Od samego dziobu do rufy. O właśnie, bardzo dobrze.
No zakręcam.
Mocniej lewym albo delikatnie możesz też używać kontry, czyli pociągnięcia wstecz.
Dobrze, mocno z lewej, jeszcze z lewej. Już wracasz do równego, dobrze. Teraz mocniej z prawej, jeszcze mocniej, jeszcze mocniej. Słuchaj Łukasz, teraz zwróć uwagę, pokażemy ci dzióbka. Jola się wywraca, ja podaję jej dziób mojego kajaka, ona go łapie, wspiera się na nim i wstaje. Prosta sprawa, za chwilę zrobisz to samo. Jola. Widzisz, ona sygnalizuje i szuka tego. Podpływam dziobem, Jola wstaje. Najprostsza sprawa, jaka może być.
Ja nawet nie zauważyłem tego, bo mnie wiatr obrócił.
Jola, pokażemy mu jeszcze raz.
Jasne.
Teraz patrz.
Teraz patrz.
Widzisz, sygnalizuje, ja słyszę, a teraz ona szuka tego dzióbka. Podpływam, wspiera się, to co było mówione, głowa ostatnia, bez użycia siły, wstajesz. Łukasz, jesteś gotowy? Wszystko było jasne? Słuchaj, proponuję ci zrobić małymi kroczkami. Tak. I wracasz. O, widzisz, bardzo dobrze, ale jeszcze bardziej pochylaj się do przodu. Jeszcze raz.
Dobrze, tutaj?
Tak. Bardzo ładnie, ale jakbyś jeszcze mocniej pochylił się do przodu, byłoby ci łatwiej. To jeszcze raz to samo. Kiedyś musisz.
Próbujemy dalej?
Słuchaj, no to teraz już idziemy krok dalej. Wywracasz się. Na razie Joli dajemy, albo na bok to pióro, twoje wiosło. Wywracasz się i klepiesz.
I szukam cię z tej strony.
Szukasz tak mnie z tej strony. Było nieźle, ale co pierwsze zrobiłeś, odchyliłeś się do tyłu.
Ja byłem z przodu. No, do tyłu.
Gdyby to było na rzece, już byś miał kamienie w nosie. Nieźle, było ok.
No dobra, ja jeszcze trochę potrenuję, a wy tymczasem zobaczcie kolejny materiał, który dla was przygotowaliśmy.
<laughs> Ale miałeś fuksa, że wstałeś teraz. Jak trzeba było, to wstaję.
To wiesz, pod kamerę, pod kamerę. Ja już jestem po pierwszych próbach na Dunajcu, ale to był lightowy etap, tak?
No tak, Dunajec jest bardzo prostą rzeką, taką w sam raz na początek.
Ale tam za zakrętem, gdzie pójdziemy później, już nie będzie tak lightowo jak w tym miejscu, w którym jesteśmy teraz.
No nie. Nie, to już tak etap wzrasta. Zaczęliśmy od jeziorka, a później spokojna rzeka, a tam już troszkę słychać w tle to, czego się możesz spodziewać za chwilę.
To, czego się mogę spodziewać, ale czego można się spodziewać po polskich rzekach? Czy Dunajec jest taką rzeką, na której tylko uprawiacie tę dyscyplinę sportu, czy w Polsce są inne rzeki, na których bez problemu można pływać w taki sposób, jak wy pływacie tutaj?
Wiesz co, Dunajec jest taki fajny na początek, właśnie dla osób, które próbują. No to jest taka, jest skala trudności, od WW1 do 6, Dunajec jest 1 z miejscami 2. Dwójki to za chwilę będziesz wiedział, czym się je. A no w Polsce jest parę takich rzek, które są trójkami.
Jakie to są rzeki?
Tylko że właśnie tu jest problem, że te rzeki się da spływać tylko właściwie na wiosnę albo jak jest powódź. I to jest na przykład Białka Tatrzańska, Kamienna, na której są rozgrywane Mistrzostwa Polski akademickie. No i parę takich rzeczek jest, ale właśnie problem, że tylko na wiosnę.
Okej, wiem już, gdzie można pływać w Polsce, a zagraniczne miejscówki?
Za granicą, no to najbliżsi sąsiedzi, Słowacy, Czesi, ale to znowu też tylko na wiosnę, jak jest większa woda. A już kawałeczek dalej Austria, na przykład piękna rzeka Salza, już taka trudniejsza, to już takie nawet 3-4 miejsca. No i takie trudniejsze rzeki to już Turcja czy Norwegia, ale to tam już naprawdę jeszcze trochę przed tobą.